Dzień dobry, dzień dobry, Ania Urban z tej strony. Jak co czwartek wiadomości prozdrowotne. Dzisiaj znowu ciąg dalszy, nie wąt wątrobę, więc nie wątpimy i czytamy kolejny rozdział. Napisał książkę profesor Gabriel Perlemuter. Nie wiem, czy zniknęłam. A komentarze na Facebook mi wrzuca różne rzeczy, ja muszę to usuwać, żeby móc dalej funkcjonować. Ok. Czytam, kto to jest, kto jest autorem tej książki, dlaczego ją wybrałam, zaraz sami zobaczycie. Wybitny francuski hepatolog, profesor Gabriel Perlemuter. Kim jest? Kieruje zespołem badawczym Narodowego Instytutu Zdrowia i Badań Medycznych we Francji. Zajmuje się interakcjami pomiędzy wątrobą a florą jelitową. Dlatego zwróciłam na to uwagę, ponieważ pierwszy raz się spotkałam z tym w takiej literaturze obiegowej, że tak powiem, dla wszystkich, z takim stwierdzeniem, pojęciem. Jest członkiem Krajowej Akademii Medycznej oraz wielu francuskich i europejskich stowarzyszeń naukowych, prowadzi wykłady na wielu światowych uniwersytetach, ma w dorobku liczne publikacje naukowe i dydaktyczne. I co z tyłu książki pisze o tej wątrobie? Nasz największy narząd nie boli, jest symbolem siły i życia, prawdziwą superbohaterką do zadań specjalnych, prawie jak kobieta, fabryka zdrowia w naszym ciele, super nowoczesna oczyszczalnia ścieków, super oczyszczalnia ścieków i najlepsza linia obrony przed chorobą. Najlepsza linia obrony przed chorobą, więc w tej obecnej sytuacji może należałoby się tam nad nią pochylić, może nam się przydać przy zwalczaniu różnych chorób. I dzisiaj taki rozdział z tej książki Wątroba nie strajkuje, ale... I zaczynamy od tego. Wątroba nie strajkuje, wątroba nie boli. Co to znaczy wątroba nie boli? Po prostu nie ma ukrwienia. Jeżeli nie ma ukrwienia, no nie ma podawania dalej informacji, że coś jest nie tak. Natomiast dużo osób mówi, ale ja prawie żółcią wymiotuję. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli się człowiek przeje, mamy już jedzenie potąd, no to z woreczka żółciowego jest wyrzucana żółć do trawienia, oczywiście. Ale mózg też dostaje wiadomość, ja już nie mogę, dla mnie to jest za dużo, nie przetrawię tego, nie pociągnę, nie rozprowadzę po organizmie i nie wydalę, bo nie dam rady. Więc mózg, dostając taką wiadomość, wysyła wiadomość do mięśni jelitowych, przełyku, żołądka, skurcz, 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 po to, żeby wyrzucić z siebie nadmiar tego, co właściciel organów po prostu do siebie włożył. W związku z tym wyrzucamy w formie wymiotów i czujemy żółć, więc nam się wydaje, że to od wątroby. Wątroba niestety niewiele miała z tym wspólnego.
Wątroba dusić się może jedynie pod nadmiarem ilości cukru, który spożywamy na dobę. Jak to wygląda? Okazuje się, że od 70 do 100 gramów to jeszcze daje radę, ale potem po prostu zaczyna się stłuszczanie wątroby. I jakimi drogami, czyli przy pomocy jakich substancji wprowadzamy do siebie w swój organizm cukier? Przez soki owocowe, przez dżemy, przez mąkę białą najczęściej, no ciemniejsza ma mniej, ale przez mączne rzeczy, wszystkie lasagne, pierogi, napoje gazowane, energetyki, ciasta, ciasteczka. Tutaj się skupię na energetykach, bo czasami robię badanie i wychodzi mi tego cukru, że jest za dużo. I pytanie w czym i szukamy. Najczęściej jest to u młodych ludzi. Nie jem słodyczy, nie jem tego, wszystkiego nie jem. Natomiast piję energetyk, który ma 6 łyżeczek cukru i tu już jest koniec. I czasami mamy problem z lokalizacją tego cukru, bo cukier jest jako wykorzystywany jako konserwant, w związku z czym na przykład z kiełbasą dostajemy, z mięsem dostajemy cukier. I zaczyna się proces obciążania wątroby. Potem jeszcze dalej o nim opowiem. Nie zastanawiamy się też nad tym w 2021 roku, 2021, że jedzenie może być toksyczne. Nie myślimy o tym, nie ma takiego ciągu przyczynowo-skutkowego, że jeżeli coś zjem, co się dalej z tym jedzeniem wydarzy i po co ja go jem. Jeżeli zjem po coś, to na co mi to pomoże zbudować mój organizm, ale jaki wysiłek organizm podejmie, żeby to resztki po tym jedzeniu rozłożone zostanie wyrzucone. Ile to mnie energii będzie kosztowało, ile toksyn będzie mój organizm musiał usunąć. No, nie uczy nas się takiej profilaktyki myślowej, czy takiej pedagogiki, żeby po prostu przemyśleć różne rzeczy. Ja to w domu czasem tak żartuję, że nie mówię, co dzisiaj jemy, tylko czym się dzisiaj trujemy. No i wszyscy wiedzą, o co mi tam chodzi, tak, jak już jest jakiś nie obiad taki, że no, podejrzany dla mnie, <laughs> no ja takie pytania zadaję. Ale nikt się nie obraża, bo każdy wie, jakie mam zdanie na ten temat. Tutaj autor opowiada nam, profesor opowiada nam o tym, jak są tuczone kaczki i jak są tuczone gęsi. Chodzi o co, że nasza wątroba od ptaków różni się tym, że my nie migrujemy, nie latamy długich kilometrów do ciepłych krajów i nie potrzebujemy nabrać tłuszczu po to, żeby przetrwać. Chodzi o to, że człowiek ma dostęp do jedzenia, zwłaszcza teraz, bardzo duży. My nawet nie jemy w zasadzie, niektóre osoby nawet nie wiedzą, ile posiłków w ciągu dnia zjadły, bo praktycznie nie kończą jedzenia albo jedzą ciągle. Więc tu też się nad tym trzeba zastanowić, po co zwierzętom czy ptakom taka ilość tłuszczu w wątrobie. Okazuje się, że to jest magazyn, taka spiżarnia. Mam ze sobą bagaż żywieniowy i w momencie, kiedy zaczyna mi potrzebna mi być, zaczyna energia <clears throat> do mięśni, do życia, to biorę ją właśnie z wątroby, z tłuszczu, eksmitowana, jeszcze emitowana jest do krwi substancja, która jest mi potrzebna, substancja odżywcza, potrzebna jest mi do przetrwania. Człowiek takiej potrzeby nie ma, w związku z czym nie powinien sobie stłuszczać wątroby, bo nie potrzebuje magazynu. My mamy lodówkę, my mamy sklepy, możemy pójść w każdej chwili, co nam jest potrzebne, kupić. Okazuje się, że jeżeli nie zachowamy takiej higieny żywieniowej, to wątroba stłuszczona nie będzie nas powiększała. Tak. <clears throat> O co tu chodzi? Chodzi o to, że będziemy tyć i nie będziemy mogli przy stłuszczonej wątrobie zrzucić masy ciała. Będzie bardzo ciężko, bo trzeba najpierw będzie tą stłuszczoną wątrobę odtłuścić, a potem odtłuścić nas, czyli odchudzić nas. Jeżeli ktoś się zaprze, uprze i na siłę będzie chciał się odchudzać, to pamiętajcie, że taka wątroba zmęczona, obciążona, więcej jak 4 kg miesięcznie nie przetworzy tłuszczu z naszego organizmu, bo słyszę różne diety, różne formy odchudzania. Są osoby, które po kilkanaście kilogramów zrzucają. Nie wiem, z jakim to jest skutkiem zdrowotnym, więc trzeba samodzielnie się zastanowić, czy to jest taka droga. Wątroba nigdy nie boli. Wracam tutaj do tego sformułowania pana profesora, ale co się dzieje z wątrobą? Najpierw jak zaczyna chorować, zaczynają się stany zapalne, potem pojawiają się zwłóknienia, potem marskość, potem nowotwór, utrata własności regeneracyjnych. Ponieważ mówię to wszystko po to, że wątroba ma funkcję regeneracyjną, czyli taką, że po jakimś czasie, jeżeli my ją zepsujemy, to my umiemy poprzez dietę i pokarm ją naprawić. Czyli jak nam się zepsuje, naprawiamy. Tylko trzeba mieć oczywiście wiedzę i świadomość jak.
I teraz, kiedy może boleć wątroba? Jeżeli już się zrobiła bardzo duża, nie mieści się w worku, w takiej torebce, która ją obejmuje i zaczyna naciskać na tą torebkę. Torebka jest unerwiona i wtedy zaczynamy odczuwać ból. Nie wątroby, tylko tej torebki, w której, takiego woreczka, w którym to się znajduje. Jaki to jest ból? Tu czytam z książki, bo nie wiem, nie doświadczyłam na sobie. Tępy ból, uciskowy i ciężki. To jeżeli tak czujecie pod żebrami, no to wtedy z prawej strony, no to wtedy może to tak być, nie? Że to tutaj będzie ta torebka wokół wątroby, że wątroba już jest tak duża, że czujemy uciski. I wątroba ma też taką fajną funkcję, że jak pracuje z nami, kiedy my tyjemy, ale pracuje też z nami, kiedy my na przykład mamy post albo my się odchudzamy. I jak ona wtedy pracuje? Odstawiamy cukier, odstawiamy jedzenie, ona po 24 godzinach zużyje ten cukier, który tam był w zapasie i potem zaczyna się, przetwarza go oczywiście w energię i potem zaczyna czerpać energię, te wszystkie substancje <clears throat> odżywcze z tłuszczu. Najpierw z tłuszczu z wątroby swojego, a potem z tłuszczu, który pływa we krwi, z tłuszczu pochodzenia z naszego organizmu, czyli my zaczynamy chudnąć. I jak to się dzieje? Z tłuszczu pochodzą ciała ketonowe, które będą hamowały apetyt. Czyli jak słyszeliście o ludziach, którzy są na głodówce 30-dniowej czy jakiejś innej i nam się wydaje, że taka abstrakcja, jak można tyle dni nie jeść, skoro nie jem kilka godzin, już jestem głodna i coś się ze mną dzieje i czuję się niefajnie. Te ciała ketonowe im blokują apetyt i oni tak za bardzo tego głodu podobno nie czują. Ja nigdy nie byłam na takiej głodówce, więc nie wiem, ja to czytam z książki, przekazuję. Więc jeżeli na przykład jakaś grupa zawodowa urządza głodówkę, żeby coś tam osiągnąć, no to po prostu no jakby wiedzą, no jak to będzie wyglądało, że to nie jest najgorzej. I tutaj pan profesor mówi o tym, że nie ma leków wyrównujących enzymy wątrobowe. Enzymy wątrobowe. Powtarzam to, ponieważ mylimy z różnymi innymi rzeczami. I najlepszym lekiem dla wątroby jest jedzenie i picie, a ja dodam, że jeszcze nutraceutyki, czyli takie zioła czy suplementy funkcjonalne, taka żywność funkcjonalna w postaci ziół na przykład. Też jesteśmy w stanie pomóc w rozbiciu tego tłuszczu, czy w przyspieszeniu spalania tego tłuszczu produktami ziołowymi, bo wątroba traktuje to jako jedzenie, są to naturalne substancje, które normalnie kiedyś w przyrodzie braliśmy, zbieraliśmy i zjadaliśmy, więc organizm ma to w genach zapamiętane. Natomiast z syntetycznymi produktami rzeczywiście tak jest, że on tutaj twierdzi, że jeszcze długo takie leki nie zostaną wynalezione.
Więc jeżeli chcecie pomóc swojej wątrobie, to starajcie się, żeby ona nie była super nowoczesną oczyszczalnią ścieków, tu cytuję z tej książki, ponieważ możemy tą ilość ścieków we własnym organizmie zmniejszyć. Czym zmniejszyć? Odpowiednim jedzeniem, odpowiednim piciem, wybieraniem tego, co my jemy i zmniejszaniem porcji albo ilości jedzenia w ciągu dnia. Jeżeli widzimy, że mamy problem z przetwarzaniem, z wyrzucaniem, z trawieniem z organizmu tego, co jemy, to zastanówmy się, czy my musimy jeść 5 czy 7 posiłków. Może stopniowo po jednym zmniejszajmy, na przykład do 3, albo zejdźmy do 2. Każdy organizm jest inny. Trzeba samodzielnie przetestować, jak my możemy funkcjonować po to, żebyśmy byli zdrowi. Jeden potrzebuje, zależy też od grupy krwi, tak? Czy my potrzebujemy dużo mięsa, czy owoców, na czym my się mamy bardziej skupić? Czy kolacja musi być bardzo ciężka, co wątpię bardzo, bo część osób najada się dopiero na noc, bo po całym dniu nie jedzą, a potem jeden duży posiłek, że organizm nie wytrzymuje. No po prostu trzeba to przemyśleć, przetestować swój organizm samodzielnie. Tym, co my mu możemy podawać, w jakich godzinach, bo jeżeli to ustawimy, to praktycznie zacznie się samoleczenie tego organu. Bo taki jest przykład pacjenta w tej książce, że praktycznie nie było leków na wyleczenie, po prostu trzeba było zastosować reżim żywieniowy i organizm się sam zregenerował, człowiek żyje, nic mu nie jest. Jeżeli Was ta książka interesuje, można kupić, nie jest droga, albo słuchać mnie co czwartek, bo będę kolejne rozdziały omawiać, sugerować, co można, co nie można. Jeżeli byście się chcieli dowiedzieć coś więcej o wspieraniu wątroby, w odtłuszczaniu, no to zapraszam. Jeżeli wiecie, że macie, bo część osób wie o tym, że ma stłuszczoną wątrobę, no to też można, zapraszam w komentarzach do zadawania pytań albo po prostu na Messengera. Miłego wieczoru, miłego tygodnia, do zobaczenia.